Dulnik, OK TV, jesteśmy na premierze filmu Bejbis, a u mojego boku Marta Żmuda Trzebiatowska, która gra jedną z głównych ról. Tutaj biegnie, tutaj stoi. Cześć!
Cześć.
Przed czym tak uciekasz?
Przed tym, co tam w tle widzicie.
To malutkie.
No nie wiadomo, czy to malutkie, czy ten święty Mikołaj w sumie.
Opowiedz mi o swojej postaci.
Gram Adę. Właściwie powiedziałabym taką every woman. To znaczy, to jest chyba moje marzenie, żeby kobiety, które przyjdą na nasz film, w historii Ady znalazły fragment swojej historii, niezależnie od tego, czy mają dzieci, czy nie, bo wydaje mi się, że to nie ma znaczenia akurat, że ten film jest tak pojemny, że każdy znajdzie tam coś, mam nadzieję, coś dla siebie, coś, co go rozbawi, a może też i wzruszy.
To jest film, nie spoileruję, widziałam w trailerze, o tym, że małżeństwo już z wieloletnim stażem spodziewa się dziecka, taka niespodzianka. W naszym społeczeństwie ten wiek się trochę przesunął, także kobiety pod 40, które mają dzieci, już wcale nie są jakimś szokiem. Jakie ty masz do tego podejście?
Nie, nie jest to szokiem, ale szokiem zawsze jest pojawienie się młodego człowieka. Znaczy to wywraca życie rodziny do góry nogami. Zawsze, niezależnie od wieku, czy masz naście lat, czy trochę więcej. Wywraca i nie jesteś sobie w stanie w sumie, jak nie masz dzieci, tego wyobrazić, w jaki sposób wywraca i że aż tak bardzo. To małżeństwo, które my tutaj gramy, to faktycznie to jest takie małżeństwo, które już jedno dziecko odchowało, już to życie wróciło na powiedzmy jakieś takie tory i jest wygodne znowu. No i pojawienie się Jasia jednak trochę to wszystko komplikuje i rozpoczyna się po prostu walka o siebie, o swoją przestrzeń, o jakiś fragment też tego poprzedniego życia.
<laughs> Co jest dla ciebie najważniejsze w twoim życiu, w twojej przestrzeni?
Zdecydowanie rodzina. No, ja jakby swoje życie też dzielę na etap przed dziećmi i po dzieciach. I mimo, że czasami tęsknię do tego życia sprzed dzieci, w sensie za tą niezależnością, luzem, brakiem odpowiedzialności, to w życiu bym się na tamto życie już nie zamieniła. Po prostu one są sensem mojego życia, są tym, co w tym życiu mi wyszło najlepiej i są wspaniałe i to życie jest pełne dzięki nim.
Żadna rola nie może się równać do roli matki, nieprawdaż?
Nie, nie, żadna. Oczywiście moja praca jest ważna, lubię ją i fajnie, że mogę się spełniać, ale jednak to jest, rola matki jest dla mnie najważniejsza rola w życiu.
Jak wspominasz swoje początki kariery?
Po 15 latach, jak tak patrzę na swój start, to myślę sobie, że w sumie on był dosyć taki intensywny. <laughs> Szybko to się wszystko dla mnie zaczęło i w sumie to i dobrze, i źle, Teraz mam taki chyba taki świadomy bardziej etap w swoim zawodowym życiu, więc on jest trudniejszy, ale też bardziej smakuje.
Mhm. Wiesz, zmieniły się czasy i kiedyś, żeby zagrać na deskach teatru czy też w filmie, trzeba było mieć doświadczenie, ukończoną szkołę, a teraz można być celebrytą i zagrać w filmie jakąś sporadyczną rolę. Jakie masz do tego podejście jako wykwalifikowana aktorka? Na przykład w tym filmie gra siatkarz Andrzej Wrona.
Ale jak gra? <laughs> Jakie mam do tego podejście? Uważam, że szkoła jest niezbędna, jeśli ktoś poważnie myśli o uprawianiu tego zawodu i nie tylko chce występować i być gwiazdą czy celebrytą. Ja jednak o szkole teatralnej zaczęłam myśleć z miłości do teatru. W teatrze się zakochałam. W ogóle wtedy nie było Instagrama, mediów społecznościowych, nie było takiego pędu na to, by być gwiazdą i w ogóle o czymś takim nie myślałam. Chciałam grać w teatrze. Co nie znaczy, że ludzie, którzy czasami są naturszczykami, nie zagrają świetnej roli. Owszem, dobry reżyser, świetny tekst, albo po prostu takie zgranie jakby roli z osobą, czyli świetne amplua i czasami to po prostu działa. I jeśli ktoś myśli o tym poważnie, to ja bardzo mimo wszystko polecam właśnie, żeby przebrnąć przez szkołę i nabrać tego takiego doświadczenia. To jest w ogóle, szkoła to jest tak długi temat dla mnie, ale to, co mi dali profesorowie, ja sobie z tego korzystam w każdym projekcie coś innego mi się przydaje i jakaś inna mi się tam otwiera szufladka właśnie, ktoś mi przekazał jakieś swoje cenne rady i to procentuje, wydaje mi się.
Okay.